Dzień dobry Państwu. Tomasz Piekielnik z tej strony. Dzieją się spektakularne rzeczy, które mogą mieć duży wpływ na nasze pieniądze, na ekonomię i finanse. W Rosji trwa pucz Jewgenija Prigożyna i jego Wagnerowców. Putin z kolei wygłosił przemowę do narodu i twierdzi, że wszystko jest zdradą inspirowaną przez państwa Zachodu. W kontekście tego wszystkiego uważam, że warto rozmawiać o tym, co może się wydarzyć dla świata naszych finansów, naszych oszczędności, ale także naszych kredytów i tego, czy zawsze te nasze środki pieniężne będą dostępne. Czy nie warto więcej niż zwykle utrzymywać w gotówce, może w złocie? Na ten moment jednak proszę Państwa o pewną pomoc w promocji tego kanału, łapkę w górę, komentarz i przede wszystkim zasubskrybowanie tego filmu. Natomiast to, co jest najważniejsze, to polecanie go dalej swoim znajomym. Można to zrobić za pomocą udostępnienia w swoich mediach społecznościowych, czy przesyłając po prostu link do tego wideo swoim znajomym czy swoim najbliższym. Warto, aby te treści niosły się szerzej, tym bardziej, że moją intencją jest przekazywać Państwu szczerze informacje i mój punkt widzenia. Ale z jednej strony ten punkt widzenia ma polegać na tym, aby Państwo mogli na tej bazie podejmować rozsądne decyzje dotyczące swoich własnych finansów, jak też nie popadali w jakieś skrajne emocje i nie ulegali wpływom różnego rodzaju naciągaczy. Zważcie, drodzy Państwo, że nigdy nie przedstawiam i nie mam zamiaru przedstawiać na tych filmach na kanale YouTube jakichś rekomendacji inwestycyjnych, abstrahując od tego, że do tego typu rekomendacji upoważnieni są, można powiedzieć, doradcy inwestycyjni posiadający odpowiednią licencję, to jednak warto orientować się w świecie ekonomii, finansów i w geopolityce, bo nawet niekiedy doradcy inwestycyjni ferują swoje wyroki na podstawie tak zwanych mainstreamowych informacji, a jak wiemy, te bardziej mają za zadanie kształtować nasz światopogląd i nasze decyzje, niż dostarczać rzetelnych informacji i prognoz tego, co może się wydarzyć. Niech dowodem tych słów będą chociażby wskazania na przeszłość. Za każdym razem, kiedy mieliśmy do czynienia z różnego rodzaju ciekawymi obligacjami firm, które padały, były one też rekomendowane i przez same banki, i przez doradców inwestycyjnych, i różnych znawców finansów. Ja chcę Państwa przed tym wszystkim również przestrzegać, ale w ten sposób, aby otwierać oczy, aby uruchamiać u każdego z Państwa z osobna zdolność myślenia i interpretowania faktów. A dla wszystkich z Państwa, którzy interesujecie się tym jeszcze bardziej, tym jak ekonomia, geopolityka i te wydarzenia mogą mieć wpływ na nasze finanse i dlaczego, Dla tych wszystkich z Państwa, którzy jesteście zainteresowani jeszcze głębszą analizą faktów przeze mnie i można powiedzieć jeszcze bardziej zaawansowanymi wnioskami, wnioskami już bardziej konkretnymi, które można odnieść do naszych oszczędności, do naszych pieniędzy, do kursów walut, do dostępności właśnie naszego majątku dla nas, do dostępności środków na rachunkach bankowych, ale przede wszystkim do tego, w jaki sposób można zabezpieczać swoje finanse, zabezpieczać swój majątek, to dla tych wszystkich z Państwa, którzy chcecie poznać ten nieco szerszy horyzont, mam niesamowitą propozycję. Zapraszam serdecznie już w najbliższy czwartek o godzinie 19 na specjalny webinar, bezpłatny, poświęcony tym zagadnieniom. Wystarczy, że zapiszecie się Państwo na stronie internetowej, którą widzicie w tej chwili na ekranie. Wejdźcie proszę na tomaszpiekielnik.pl, tam otrzymacie więcej szczegółów. Mam nadzieję, że z każdym z Państwa zobaczę się już w czwartek o godzinie 19. Do zobaczenia. Zanim przejdę do analizy tego, co dzieje się w tej chwili w Rosji, tego, jaki to może mieć dalej skutek dla naszej ekonomii i finansów, chciałbym zaznaczyć, że nie jestem jasnowidzem i nie przewiduję przyszłości. Niemniej, analizując fakty, analizując ekonomię, analizując informacje i doniesienia geopolityczne, można z tego wyciągnąć pewne wnioski, które staram się Państwu prezentować na tym kanale od dłuższego zresztą już czasu. Polecam przy tym wszystkim nowym widzom właśnie niedawne wideo, które dotyczyły sytuacji finansowej w Polsce, jak też początku, jak mi się wydaje, krachu finansowego, czyli pewnego rodzaju załamania w sektorze bankowym. Mowa tutaj o Stanach Zjednoczonych, o upadku banku SVB, mowa też o upadku banku Credit Suisse. Te materiały znajdziecie Państwo w opisie filmu, podlinkuję je tutaj dla osób, które chciałyby mieć do nich dostęp. Niemniej przechodząc do sedna tego materiału, chciałbym powiedzieć, że może być tak, że jakiś większy przewrót w Rosji dojdzie do skutku i za kilka dni, a może kilka tygodni będziemy tego świadkami. Przy czym nie łudźmy się, że te rzeczy nie dzieją się przypadkowo. Stoją za tym pewnie rzeczywiście różne służby. Samo się tu nic nie robi. W takiej sytuacji, jeżeli ten pucz dojdzie do skutku, być może Rosja stanie się w jakimś sensie zależna od Zachodu, a przynajmniej zakończy się konflikt na Ukrainie. Oczywiście jest to prawdopodobna wersja wydarzeń, niemniej ja osobiście na to bym nie liczył, a to dlatego, że no właśnie, przede wszystkim Rosja to nie tylko Rosja. Uważam, że Rosja to też Chiny. W pewnym sensie te państwa pokazały, że grają w jednej drużynie. Być może w jednej drużynie grają też jeszcze inne państwa BRICS. Tego do końca nie wiemy, historia pokaże.
Gra idzie jednak o coś więcej niż tylko konflikt na Ukrainie. Za duży tu był zbieg okoliczności z nagłym zakończeniem pandemii, przyznacie Państwo, prawda? Być może Rosja i Chiny tym samym powiedziały państwom Zachodu, WHO, państwom G7 i tak dalej, że nie wchodzą dalej w scenariusz, który mieliśmy realizowany, który rozgrywał się przez dłuższy czas na naszych oczach, począwszy od początku roku 2020. Tak na szybko, przypomnijcie sobie, drodzy Państwo, co się działo. Czy to nie było dziwne? Czy nie dziwne było zakończenie tego wszystkiego wybuchem wojny? Czy gdyby ta wojna została wygaszona, nie wróciłby tamten scenariusz pełną parą? Każdy z Państwa może we własnym zakresie udzielić sobie odpowiedzi na te właśnie pytania. W ramach tego scenariusza w pewnym sensie można powiedzieć, że nic złego z ekonomią nie powinno się wydarzyć. Myślę, że jednak to jest taki pozorny wniosek. W takiej sytuacji scenariusza jakoś prawdopodobnego, niemniej w jakim zakresie nie wiem. Powiedziałem jednak, że nie wydaje mi się, że on się zmaterializuje. No to w ramach tego scenariusza pytanie rzeczywiste jest, czy wszystko wróci do normy, wszystko wróci na stare tory. I jakie to będą tory? To jest przed 2019 czy 2020 roku? Czy to właśnie z tego konkretnie okresu? Niektórzy twierdzą, że to wszystko, co działo się w latach 2000, koniec 19, 2020, 2021, to było przygotowaniem nas do czegoś następczego, do jakiejś większej reformy, nie tylko społecznej, ale także finansowej. Z drugiej strony, może być też tak, że wydarzą się rzeczy, o których nam ostatnio mówi się coraz więcej. I mimo wszystko pojawi się jakiś konflikt zastępczy, czy to na Bliskim Wschodzie, jako tak zwana proksywojna świata Zachodu, przede wszystkim Stanów Zjednoczonych, z państwami takimi jak Chiny, Rosja. Bo coś mi się wydaje, że jeśli do takiego konfliktu dojdzie już bardziej kinetycznego, nie odbędzie on się ani na terytorium Rosji, Stany Zjednoczone nie wyślą tam wojsk. Podobnie w drugą stronę. Rosjanie nie spodziewam się, że będą wysyłać wojska wprost na teren Ameryki Północnej. A to dlatego, że oba państwa są potęgami, są mocarstwami atomowymi także. I pewnie są też świadome tego, że taki krok, taki otwarty konflikt, wystąpienie z tak otwartą przyłbicą musiałoby pociągnąć właśnie ten skutek w postaci uruchomienia konfliktu atomowego. Oprócz tego, że wspominam Państwu o konflikcie zastępczym na Bliskim Wschodzie, gdzie dzieje się coraz bardziej gorąco, mamy od dłuższego czasu też toczący się w jakimś sensie, żółwim tempem, ale jednak konflikt o Tajwan.
W końcu prawdopodobnym jakimś wydarzeniem jest dla mnie powrót zarazy, powrót do tamtego scenariusza. I to są te trzy, w mojej ocenie, najbardziej prawdopodobne wydarzenia. Jak wspomniałem, rozwiązanie pod tytułem Wszystko wróci do normy, ponieważ pucz uda się w 100% i państwa Zachodu w jakimś sensie uzależnią od siebie Rosję, czy spowodują do tego, że będzie musiała przynajmniej grać, tak jak Zachód zagra. Podobnie jak to się stało z Ukrainą jakiś czas temu, tak twierdzą przynajmniej niektórzy. To ten scenariusz moim zdaniem po prostu nie dojdzie do skutku, jest on zwyczajnie mało realny. W mojej ocenie, drodzy Państwo. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy uważacie, który scenariusz według Was jest najbardziej prawdopodobny. Ten wstępny, powiedzmy, że pucz się uda i Zachód uzależni od siebie Rosję, a może ten drugi, czyli będziemy mieli do czynienia z jakimś konfliktem zastępczym na Bliskim Wschodzie. Może następny konflikt o Tajwan, a może jeszcze powrót do zarazy i do scenariusza, który był wcześniej realizowany. To wszystko oczywiście jest możliwe, to wszystko będzie miało różne skutki dla naszych finansów i dla ekonomii. Przejdźmy już właśnie teraz do ekonomii finansów. Przecież to wszystko, co dzieje się w Rosji, spowoduje, że Europa Centralna może stać się bardziej jeszcze ryzykowna w oczach inwestorów, w oczach firm, w oczach kapitału, w oczach właścicieli potężnych pieniędzy. Według mnie jest to nieuniknione. Uważam, że w najbliższych dniach i tygodniach będziemy mieli właśnie z czymś takim do czynienia. Czy przynajmniej według wszelkich prawideł ekonomii powinniśmy mieć do czynienia. I teraz właśnie gwiazdka. Powinniśmy, powiedziałem, drodzy Państwo. Tutaj pytanie. Dlaczego w oczach różnych agencji ratingowych Polska wciąż ma tak wysoką pozycję? To jest pozycja wśród największych agencji ratingowych na poziomie A, najwyższym. Pomimo tak wielu czynników negatywnych. Nie żebym się skarżył czy nie cieszył. Wręcz przeciwnie, zależy mi na tym, abyśmy byli jako Polska, jako kraj, jako gospodarka oceniani wysoko i mieli rzeczywiste osiągnięcia. Ale coś tutaj jest według mnie nie tak i nielogiczne. Zobaczcie Państwo zresztą sami i spójrzcie na te kilka faktów. W dniu 23 czerwca na stronach Ministerstwa Finansów pojawiła się informacja, że agencja Fitch utrzymała wysoką ocenę A- dla Polski. Konkretnie jest to rating, który skupiał się na długu Polski, głównie z tytułu obligacji. Ale z drugiej strony mamy fakty takie. Polska finansuje wojnę w znacznym stopniu. Wojnę na Ukrainie oczywiście. Oficjalnie mówi się o 50 miliardach złotych. Do tej kwoty przyznała się pani minister finansów Magdalena Rzeczkowska w trakcie jednej z konferencji prasowych w Polsce czy za granicą. 50 miliardów złotych oficjalnie. Ciekawe, czy w tej kwocie uwzględnione są tu koszty paliw, które dostarczane są podobno po zaniżonych cenach na Ukrainę? No, nie jest to jako koszt, tylko obniżony przychód. Czy uwzględnione są tutaj różne szkolenia wojskowe na polskim sprzęcie, jego używanie dla celów tych właśnie szkoleniowych i inne trudne do uchwycenia, po prostu jako przelew bankowy czy w bilansie rozliczenia? Według mnie realnie ta kwota może być znacznie większa, ale nie chcę tu spekulować.
Bo już te same 50 miliardów złotych to prawie 10% dochodu Polski. Nasz budżet, a konkretnie jego przychody, to wartość między 550 miliardów a 600 miliardów złotych. To suma wszystkich wpływów podatkowych do budżetu. Nie dajcie się Państwo przy tym, proszę, wrobić w porównania do PKB. Wiele razy tłumaczyłem to na tym kanale, dlaczego bzdurą jest odnoszenie do PKB takich wartości jak wydatki, takich wartości jak dług publiczny, odsetki od tego długu publicznego. W skrócie PKB to wartość towarów i usług, czyli dóbr wytworzonych w gospodarce, ale przez wszystkie podmioty, przede wszystkim przez sektor prywatny. Ale czy sektor prywatny, jak sama nazwa mówi, jest państwowy? Czy są to dochody państwowe, budżetowe? No nie mamy przecież takiej gospodarki. Mamy póki co jeszcze gospodarkę wolnorynkową. Dlatego należy wszelkie koszty państwa odnosić do dochodów tego państwa, a więc do dochodów budżetowych, którym to dochodem budżetowym nie jest PKB. Myślę, że to dla państwa jest po prostu zrozumiałe. Do tego dodam, że przez Polskę przechodzi całość uzbrojenia, czy niemal całość uzbrojenia dla Ukrainy, a polskie wojsko bierze udział w tej wojnie bardziej, w mojej ocenie, bardziej niż jakiekolwiek inne państwo, poza samą Ukrainą rzecz jasna. Czy za to kiedyś będzie chciała Rosja wymierzyć nam jakąś karę? Oby nie, ale musimy zakładać tutaj różne scenariusze i jakieś prawdopodobieństwo także i właśnie tego. I to wszystko powoduje, że ja mam potężne wątpliwości. I uważam, że jest w pewnym sensie nielogiczne, dlaczego ten rating, czy każdy jeden rating naszego państwa wygląda tak wysoko. Z innej jeszcze strony, w Polsce inwestują zagraniczne korporacje rządzące światem, tym cyfrowym i tym finansowym. Dwa przykłady z ostatnich miesięcy to Microsoft i Intel. Przykład Microsoftu to ogłoszona niedawno, kilka dni temu raptem, kwestia budowy centrum przetwarzania danych w chmurze w Polsce dla całej Europy Środkowej i Wschodniej. Jest to pierwszy tego typu ośrodek w Polsce i tutaj w tej części Europy. Kwota inwestycji to podobno miliard dolarów, a więc około 4,5 miliarda złotych. Drugi przykład to Intel. Firma Intel, specjalizująca się czy znana z tego, że produkuje przede wszystkim procesory, ogłosiła, że pod Wrocławiem wybuduje zakład w Miękini o wartości 20 miliardów złotych. Tam ma ten zakład zajmować się testowaniem i integracją półprzewodników. Ale co jest ciekawe, na to chcę zwrócić uwagę. Wcześniej Intel ogłosił, że wybuduje w Niemczech fabrykę półprzewodników o wartości już 30 miliardów euro. To około 135-140 miliardów złotych. A więc do 20 miliardów złotych ma się to, jak sami Państwo widzicie, w jaki sposób. Jest to niemal sześciokrotnie wyższa wartość. Czy to wszystko to jasny sygnał, że będzie tu bezpiecznie, bo duże korporacje, duże firmy inwestują? No, na to mam odpowiedź i tak, i nie.
Za jest argument taki, że te firmy w ogóle zdecydowały się na inwestycje tu, w państwie, które graniczy z Ukrainą, gdzie toczy się wojna. Na nie z kolei argumentów jest więcej. Te kwoty, które Państwu wymieniłem, to drobne w skali działalności tych potężnych koncernów. Poza tym w Polsce generalnie lokuje się produkcję i takie działalności koncernów, które albo są, no, można powiedzieć, niewygodne w państwach siedziby tych koncernów dla nich, albo potrzebują taniej siły roboczej, ale bardziej wykwalifikowane niż jest to chociażby w Indiach, w Indonezji czy w innych państwach innej kultury, można powiedzieć tak, niż anglosaskiej, niż amerykańskiej, niż europejskiej. Ewentualnie lokuje się tutaj takie działalności, które nie są z punktu widzenia koncernów strategiczne. To satelitarne oddziały firm, które według mnie tak rozlokowują swoje zasoby, by w razie czego można było je spisać na straty. O tym świadczy też relacja fabryki Intela w Niemczech do tej w Polsce. Tam 130-140 miliardów złotych, tu 20, a więc różnica jest 6-7-krotna. Reasumując, według mnie te okoliczności świadczą o tym, że wysokie wskaźniki ratingowe utrzymywane są sztucznie. To w pewnym sensie nagroda dla Polski od Stanów Zjednoczonych i tam znajdujących się firm ratingowych za to, że nasz polski rząd, czy bardziej rząd rządzący państwem polskim, robi co Waszyngton tylko chce i godzi się na tak dużo. Dzięki temu rząd może stale zwiększać zadłużenie państwa wbrew logice i ekonomii. To dzięki właśnie tym ratingom. Moim zdaniem o to tu po prostu chodzi. Gdyby wskaźniki ratingowe uwzględniały realną sytuację, byłoby znacznie trudniej zaciągać nowe zadłużenie. Rząd nie mógłby uprawiać ogromnego rozdawnictwa i zadłużać budżetu tak, jak to czyni. Przypomnę, na ten rok, czyli 2023, deficyt planowany jest na ponad 100 miliardów złotych. Podkreślam, dla nieznających się na ekonomii, deficyt to manko w kasie, to kwota nadwyżki, ale wydatków nad przychodami. Jeżeli mamy więcej wydatków niż przychodów i jest tak stale od wielu, wielu lat, a tak jest z naszym budżetem, no to nie trudno się domyślić, że musimy stale zwiększać zadłużenie. I stałe zwiększanie zadłużenia możliwe jest dopóty, dopóki agencje ratingowe przyznają nam właśnie tak spektakularnie, ale nielogicznie według mnie wysokie oceny. Dziwi mnie tylko, dlaczego naprawdę ekonomiści w prasie, publicyści, eksperci w telewizji nie wskazują na te okoliczności. Przecież to jest logiczne dla każdego. Myślę, że nawet dla tych, którzy nie zabierają tutaj głosu, być może obawiając się czegoś. W związku z tym, co Państwu przed chwilą przedstawiłem, zadam teraz pytanie, co jednak może się wydarzyć. Według mnie, w kontekście tego, że właśnie rozpędza się w Rosji pucz, I może dojść tam do zaognienia się działań, bo przecież umówmy się jasno, prawdopodobnym scenariuszem jest też taki, że Rosja, że Putin postawi sprawy w sposób twardy i zdecydowany, że wydarzy się militarnie i kinetycznie coś zwyczajnie groźnego. Co może to oznaczać dla świata finansów i ekonomii? Według mnie, że po prostu prywatny kapitał, fundusze inwestycyjne zaczną po cichu stąd uciekać. Według mnie może to się stać, nawet jeżeli agencje ratingowe będą nadal, moim zdaniem sztucznie, utrzymywać wysoką cenę dla Polski. Tu relacja jest bardzo prosta. Im naprawdę większe ryzyko w Polsce dla dużych pieniędzy, tym szybciej te pieniądze stąd odpływają. A to ma przecież swoje konsekwencje. Konsekwencje takie jak spadek wartości złotego, problem z obsługą długu, konieczność zwiększania oprocentowania obligacji, aby innych inwestorów, ewentualnie zagranicznych, zachęcić do tego, aby kupowali polskie obligacje, które to muszą być stale odnawiane. Nie tyle muszą być emitowane coraz to nowe obligacje, aby sprostać zwiększaniu zadłużenia, bo obligacja to jest tylko taka nazwa na pożyczkę, którą państwo zaciąga u różnego rodzaju inwestorów, którymi są głównie banki, w szczególności też banki centralne innych państw, ale też banki komercyjne. Następnym problemem z tym związanym to chociażby reputacja już wyemitowanych obligacji rządowych i wiarygodność państwa jako dłużnika. Drodzy Państwo, jeżeli tam sytuacja na Ukrainie, czy pomiędzy Rosją a Ukrainą, czy w samej Rosji będzie się zaogniać, z czym to według mnie należy się liczyć, to moim zdaniem też nie będzie możliwe bez końca utrzymywanie tych wskaźników na poziomie A, na najwyższym poziomie. Jak zatem sami Państwo możecie dostrzec, te aktualne wydarzenia bezsprzecznie będą mieć przełożenie na finanse i na ekonomię. Opowiedziałem Państwu już całkiem sporo, co uważam w tej przestrzeni, można powiedzieć, bardziej ogólnej, czyli takiej makroekonomicznej. Warto teraz porozmawiać o tym, co może mieć to wszystko za skutki w takiej skali mikroekonomii, czyli dla nas konkretnie, dla każdego z nas, dla przedsiębiorców, dla inwestorów prywatnych, dla osób zwykłych, szarych obywateli, którzy po prostu nawet i żyją od pierwszego do pierwszego, jak też dla tych wszystkich, którzy mają kredyty i muszą je obsługiwać. Nie myślą o inwestowaniu, dlatego że właśnie żyją w jakiejś pętli zadłużenia. O tym wszystkim, drodzy Państwo, porozmawiamy szerzej, tak jak zapowiedziałem, na najbliższym webinarze, na bezpłatnym szkoleniu online, na które to Państwa bardzo serdecznie zapraszam. Widzimy się w najbliższy czwartek, 29 czerwca o godzinie 19. Zapisać możecie się Państwo na ten webinar pod adresem dostępnym tutaj właśnie w tej chwili, który Państwu wyświetlam. Ewentualnie możecie wejść na stronę tomaszpiekielnik.pl i tam będą dalsze instrukcje. Webinar jest bezpłatny, Porozmawiamy sobie naprawdę głęboko i w szczegółach o tych wszystkich zagadnieniach. Konkretnie o tym, jak zabezpieczyć swoje pieniądze, jak zabezpieczyć inwestycje. Porozmawiamy o tym, jakie scenariusze mogą się zrealizować, które to nie mogą być z pewnych przyczyn omawiane tutaj w taki oficjalny sposób na tym kanale. To byłoby na tyle w tym wideo. Bardzo dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego, drodzy Państwo. Pozdrawiam, Tomasz Piekielnik.